A cię... <clears throat> Nie, czekajcie, stop. Cześć, słuchajcie. Witam was w moim kolejnym odcinku. I muszę przyznać, że naprawdę fajnie nagrywa mi się tego Minecrafta. Dlatego w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zaczniemy budować sobie jakiś w sumie większy domek, bo to nasza kanciapa w jaskini nie jest dosyć fajna. Nie, dlatego weźmiemy sobie drewienko i zaczniemy coś sobie budować. Co, no, się mijacie, nie, dobra. Nie, nie robi się jeszcze noc, pomyliłem się, gadam o jakiejś głupoty. Będziemy zrobić swój dom, gdzieś tak blisko. Nie musimy daleko mieć jakiegoś domku. Czekajcie. No, myślałem, że to jakaś mega dziura. O, chociażby tu, tylko to sobie wziąć. A właśnie, mówiłem, że w poprzednim odcinku zajmę się polem, a się polem nie zajęłem. Dlatego całkiem możliwe, że polem zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Zobaczę, jak to mi wyjdzie. Od razu już będziemy mieli nasiona od tego wyczyszczania miejsca, terenu budowy. Jeśli można tak powiedzieć, nazwać. Tak, tylko że się robi noc niestety. To zaznaczę tu, że będę tu robiła. Idziemy. Idziemy spać. To idziemy spać. Biegiem, biegiem spać. Biegiem idziemy spać. No nie no. Co gościu, już się zgłodniał, znacie. Jak to ty się, że ty się tak szybko głodniejesz? Dobra, idziemy spać. I się obudzamy. Jej. Najemy się. Oczywiście. 10 nasion się tylko zebrało, myślałem, że więcej. No dobra, ale idziemy zacząć tą budowę. Hop, hop, idziemy zaczynać budowę. Jej. Idziemy zacząć budowę. Tu będzie taki domek. Ja już pokazywałem. Hop. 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 I tak dalej, i tak dalej. Dobra, i słuchajcie, tak to będzie wyglądało. Nie będzie zbyt wielki. Potem może zbudujemy coś jeszcze większego, ale na razie będziemy mieszkać w takim domku, nie? To Hop. I auć. Nasz poprzedni dzień failków był bardzo fajny, muszę przyznać. Nie no, bo nasze wiadro ocalało i dlatego tylko w sumie. Drzwi, nie mam drzwi, ale drzwi ja mam tam. Ja tam mam drzwi, mam drzwi. Ja mam drzwi, ja pamiętam, że ja mam zapasowe drzwi. Ja tam tych drzwi chyba nie spaliłem, nie? Ja mam tam te drzwi, ja mam tam te drzwi, mam tam te drzwi, na pewno. Ja na pewno mam tam te drzwi, ja mogę się założyć, że mam tam te drzwi. No, są drzwi, super. Nie. No to idziemy. Hop, hop. Czekaj, ja ten odcinek chyba nazwę zaczynamy budować, a kolejny będzie kończymy budować. O, to będzie dobry pomysł, dobra. Tutaj takie coś. Hop, hop. I Marek nie umie budować, no nie. I właśnie skończyło nam się drewno. Zrobiliśmy tylko coś takiego, zobaczcie. Pokażę wam? Nie. Dlatego musimy iść ścinać drewno. Bardzo fajna myśl. Pójdziemy ścinać to drewienko i... No. Póki co ja myślę, że zrobimy tylko takie... Tylko ścianę tą do końca zrobimy w dzisiejszym odcinku. Tą obudowę tak jakby nazwę. Gdzie ta nasza sierka? O. Nie, a w następnym odcinku, znaczy może w tym odcinku jeszcze zrobimy sobie piwnicę. Nie, może zdążymy, ale raczej tylko te obudowanie zrobimy. No, obudowanie zrobimy i na szybko się postaram zająć polem. No i to tyle. Ścinać to drewno musimy. Samo się nie pojawi, nie? Chodź, tam jest jeszcze tyle drewna do ścin... O nie, tapiam się. Dobra, skończyłem ścinać drewno. Mamy stak i 52. No to chyba starczy nam jeszcze, żeby dokończyć te ścianki. Mam nadzieję. Jeszcze musimy tam dojść, rany. Dobra, już nie będę tu robił cięcia. Zobaczycie, jak sobie dojdę. To najlepszy pomysł, nie? Idealny pomysł po prostu jest. No tak.
Hop, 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 hop. Nie wiem, ile odcinków z tej serii zrobię w sumie, bo taki survival to komu się chce w sumie oglądać, ale mi się fajnie nagrywa tą serię. Nie. Ale tak jak dojdziemy do 10. odcinka, to skończę tą serię i zacznę się czymś innym Minecraftowym. Minecraftowym, tylko Minecraftowym. Nie no. Będę nagrywał też oczywiście, że różne rzeczy z podwórka. Tylko póki co nie mam co nagrywać z podwórka, dlatego nagrywam sobie Minecrafta telefonem. Bo telefonem to jest najlepszy pomysł, bo wtedy jest zawsze najlepsza grafika. Ale nie, czekajcie, bo zasłonisz teraz? Nie, zasłonięcie okna i tak nic nie dało. Myślałem, że będzie lepiej widać. Jak ten telefon stoi tutaj na włosku. Nie wiem. Tutaj piesa mamy, piesełka. Pieseł. Co chcesz mi powiedzieć? Nie. Piesek chce mi coś powiedzieć. Ale on nie umie mówić. Nie wiem właśnie. Psa sobie póki co psa nie będziemy mieli, bo nie mamy kości. Żeby mieć kości, musimy polować i teraz jest autozapis oczywiście, ten wkurzający. Tada. No. No to tak to dalej będzie trwała ta budowa. Dobra, już skończyłem budować, jestem przygotowany, żeby zrobić pole. Mamy 10 nasion, tylko ogólnie nie chcę, żeby to pole było jakieś za wielkie. No, nie będziemy się odżywiać tylko chlebem. O, ja ci moja siostra przyszła. Tak, tam ten domek tak wygląda, nie?
Będę patrzyła.
To nie wiem, jak to się podpaliło. Lawa jest w tym miejscu. Tak daleko jest dosyć, nie wiem, jak to się podpaliło. Świnka! Czekaj, mam miecz, mam miecz. Dobra, jest miecz. Niszczy świnkę.
Chodź, chodź.
Jej.
O.
Zjemy tą świnkę na surowe. I fajnie. No tak to wygląda, nie? Teraz pole będzie z tej strony, tak postanowiłem. No. Nie, czekaj, tu nie. O. Dobra. Niszczyć. Marek niszczyciel. Tu, tu, tu i tu. O. Takie małe pole, naprawdę bardzo małe te pole teraz będzie takie.
Woda.
Mniejsze się. No, udało się. Takie małe pole. I co, ile ten odcinek już trwa? 9 minut. No to Jak odcinek trwa już 10 minut, co? Tak to będzie od środka wyglądało. Ja wszędzie ściany zrobię, nie? I co by już zrobić? No wszystko zrobiliśmy w tym odcinku, co było na odcinek zaplanowane. No więc pamiętajcie o łapce w górę. No. Jakieś kilka tam łapek w górę, to znaczy kolejny odcinek i w nim będziemy kończyć budowę. I tak naprawdę ja od razu zakończę ten odcinek i robię kolejny, tylko go nie wrzucam, o to chodzi. Nie, dlatego
Drugi.
teraz sobie skończę na szybko. Nasionko odłożę, niepotrzebne nam jest to nasionko. I to, no, to na tyle w tym odcinku. Pa, pa.